Cześć, witajcie w Akademii Profesjonalizmu. Mam nadzieję, że tutaj też wszystko dobrze słychać i widać. Nagrywam tego live'a, bo byłam dzisiaj na szkoleniu sprawnego marketingu Twoja firma w internecie i social media. I nasunęło mi się kilka takich wniosków, z którymi chciałam się z Wami tutaj podzielić. Otóż bardzo często jest tak, że jak wspominam w jakichś luźnych rozmowach, że wymyśliłam sobie, że będę organizowała szkolenia i że będzie to coś innego, bo będą to takie maksymalnie, maksymalnie praktyczne szkolenia i chciałabym takich właśnie prelegentów dobierać, którzy takie szkolenia przede wszystkim prowadzą. To często słyszę w odpowiedzi: daj spokój, za co ty się bierzesz, takich firm jest mnóstwo, bardzo poważnych firm w tej branży, więc to w ogóle jest nieopłacalne. Poza tym kto dzisiaj chodzi na szkolenia, wszystko jest w internecie i w ogóle można przeczytać, sprawdzić i wszystkiego się dowiedzieć. Tak, wszystko się zgadza i ja doskonale sobie zdaję z tego sprawę. Nie chciałabym zdradzać oczywiście tutaj tego pomysłu, jaki ja sobie wymyśliłam na mój biznes, natomiast chciałabym Wam powiedzieć mniej więcej, do jakich wniosków doszłam dzisiaj. Dlaczego jednak ludzie chodzą na te szkolenia, tak? Że mimo tego, że wszystko jest w internecie faktycznie i że naprawdę do wielu rzeczy można dzisiaj uzyskać dostęp online, masa materiałów darmowych, wszystko to nas zalewa, a jednak mimo wszystko ludzie chodzą na szkolenia i chcą się szkolić i chcą się dowiadywać nowych rzeczy. Pierwsze, co mi się nasunęło, to są oczywiście zmiany. I to jest taka pierwsza podstawowa rzecz, że jak myślę, po co chodzić na szkolenia. To jest to, że wiele mądrych osób podkreśla, że to, co jest najpewniejsze w naszym życiu, to są właśnie zmiany. I to, jak szybko zmienia się rynek, i to, jak szybko zmieniają się nasze potrzeby, to też determinuje taką ogólną potrzebę narzuconą przez rynek, że my musimy być na bieżąco, tak? Jak musimy być prywatnie na bieżąco z tym, żeby mieć najnowszego smartfona, po prostu jakieś tam super wypasione auto. Tak samo też rynek pracy, czy też biznes wymaga od nas tego, żebyśmy byli ciągle na bieżąco, ciągle aktualizowali swoją wiedzę. Nawet jeżeli ona jest taka mocno wyposażona w takie dosyć twarde umiejętności i bardzo mocno ugruntowana, to mimo wszystko gdzieś tam te aktualizacje cały czas muszą następować i dotyczy to zarówno biznesów branżowych, przez co mam na myśli takie biznesy jak jakieś kancelarie adwokackie, czy biura rachunkowe, czy też tak naprawdę cała medycyna. To wszystko się aktualizuje ciągle i ciągle jest taka potrzeba, żeby tą wiedzę pogłębić i jakoś we własnym zakresie zdobywać. Co do darmowych źródeł, no tutaj myślę, że każdy z nas sobie zdaje sprawę z zagrożeń, jakie występują wtedy, kiedy z tych darmowych źródeł korzystamy i na nich poprzestajemy, nie weryfikując tego w żaden sposób. Także wydaje mi się, że te zmiany determinują przede wszystkim taką potrzebę, żeby te szkolenia ciągle funkcjonowały i żeby ten rynek cały czas miał się dobrze. Druga z takich rzeczy, która która determinuje to, że my jednak na te szkolenia chodzimy, to jest przede wszystkim dojrzewanie. To jest to, z czym ja wystartowałam i na co ja bardzo mocno liczyłam i co bardzo chciałam od siebie dać. Mianowicie w jednym z postów napisałam, że jak poszłam na pierwszy rok studiów, to moja koleżanka powiedziała, że najbardziej brakuje jej instytucji wychowawcy na studiach, czyli takiej osoby, która by gdzieś tam na początku w tym całym zamieszaniu za rączkę poprowadziła i jakieś tam wskazówki nam na początek dała. No faktycznie, szczerze mówiąc, może na pierwszym roku studiów było to bardzo potrzebne, ale wiem też, że tak naprawdę nasze wszystkie takie decyzje, które podejmujemy, życiowe wręcz, odbywają się na poziomie naszego rozwoju, powiedzmy sobie, średniego, tak? No bo jednak kończymy to liceum, część z nas bardzo, bardzo potrzebuje wolności, która się potem zaczyna i tak naprawdę doświadczenie, jakie mamy w wieku 19 lat, jeśli chodzi o pracę, jaką chcielibyśmy wykonywać, jest żadne albo bardzo małe. Dlatego zawsze mi się wydawało, że podejmowanie w liceum decyzji o tym, na jakie studia ja bym chciała iść, jest takie trochę w ogóle, znaczy okej, moim zdaniem bez sensu, ale nie chciałabym tutaj forsować swojego zdania, bo to może być krzywdzące dla wielu osób, więc jest trudne, na pewno, przede wszystkim to jest dobre słowo. Jest bardzo trudne, bo tak jak mówię, zwłaszcza osoby z małych miast, tak jak na przykład ja jestem z małego miasta, nie miałam zbyt wielkich możliwości na to, żeby jakieś doświadczenie zawodowe zdobywać w liceum, więc tak naprawdę skąd miałam wiedzieć, co ja chcę robić, tak, kończąc trzecią klasę liceum. Wiele osób bardzo jest sfrustrowanych z tego powodu. W ogóle nie sądziłam, że jest taka skala problemu, że gdzieś tam w drugiej, trzeciej liceum jakaś grupa osób mówi tak, ja chciałabym być lekarzem, prawnikiem, dziennikarzem, whatever. Natomiast jest spora grupa, która kompletnie nie wie, co chciałaby robić w życiu i fajnie by było, gdyby w końcu nasze społeczeństwo dojrzało do tego, że come on, to nie jest nic złego. I bardzo dobrze, i właśnie próbujcie i szukajcie tej swojej drogi, bo moim zdaniem najgorsze, co może być, to postanowić coś i trwać w tym postanowieniu, mimo że nie przynosi to żadnych efektów i nie przynosi nam to radości. Więc dla mnie na przykład po to są szkolenia. Ja na przykład byłam dzisiaj na szkoleniu i stwierdziłam, kurczę, chciałabym studiować marketing, w ogóle nigdy by mi to nie przyszło do głowy. A dzisiaj stwierdziłam, bardzo ważny, bardzo ważny temat, jeśli chcemy w ogóle kiedykolwiek istnieć gdziekolwiek rynkowo, mam na myśli oczywiście prowadzenie własnej działalności. Nie wiem, czy wiecie, ale na początku, kiedy zakładacie jednoosobową działalność gospodarczą, zwłaszcza nie macie jakichś wielkich zasobów, no to na początku jest tak, że jesteście kierowcą, sprzedawcą, marketerem, wszystkim.
Więc generalnie dobrze by było, gdybyście się na tym wszystkim znali. Oczywiście jest najczęściej tak, że połowa z tych rzeczy w ogóle Wam nie przynosi satysfakcji, ani radości, ani w ogóle nic. Tak więc super jest, kiedy czerpiecie z tego radość, ale zazwyczaj <laughs> jednak tak nie jest. Więc szkolenia są świetne, ponieważ też otwierają nam taką szerszą perspektywę. Przede wszystkim też pozwalają nam zdobywać takie doświadczenie na zasadzie, w czym my się czujemy fajnie, czego my chętnie słuchamy, na jakich tematach nie usypiamy. Tak jak kiedyś na, nie wiem, fizyce, biologii, czy co tam było waszą zmorą w szkole. Pozwala też się rozwijać, no bo umówmy się, często jest tak w liceach, że szkoła realizuje jednak swój program, nie ma do tego odstępstw, mamy matematykę, polski, angielski, historię, coś tam, coś tam. Wszystko to musimy zrobić i tak naprawdę brakuje czasu na wszystkie pozostałe aktywności, a może ktoś ma cudowną pasję, którą chce rozwijać bardziej w stronę zawodową. No i na przykład dlaczego nie miałby skorzystać z jakiegoś szkolenia na ten temat i wcale jego wiedza może się nie okazać mniej wartościowa niż ta zdobyta w szkole. Powiem więcej, wydaje mi się, że obecnie studia coraz bardziej tracą na wartości i coraz mniej pracodawcy się tym kierują. Ja wiem, że to jeszcze ciągle jest podstawa, wyższe wykształcenie to jest ciągle jeszcze podstawa jakichś tam wyższych zarobków. W wielu branżach już coraz mniej. Natomiast zwróćcie uwagę, że zazwyczaj kiedy student podejmuje pracę w trakcie studiów, od jakich stanowisk zaczyna? Jeżeli jest to jakaś super wybitna jednostka, to może faktycznie jest tak, że trafia się jakieś wyższe stanowisko. Natomiast zazwyczaj jest tak, że jak podejmujecie pracę w swojej branży na studiach, podczas studiów, to zazwyczaj są to te najniższe stanowiska. Więc i tak, i tak musicie wykazać się przede wszystkim wiedzą praktyczną i takimi umiejętnościami, które Was utrzymają na tym stanowisku i które też zagwarantują to, że pracodawca z czasem nabierze do Was coraz większego zaufania, coraz większego zaufania do Waszych kompetencji, przez co czasem wylądujecie wyżej, tak? Natomiast i tak na początku najważniejsze jest to, co umiecie robić w praktyce. Nie to, co przeczytaliście, zdaliście z tego super egzamin, dostaliście piątkę, szóstkę, super, fajnie. Tylko że to dalej w większości przypadków nie przekłada się na to, jak sobie radzimy w praktyce. Nie chciałabym tutaj poruszać już tematu tego, jak bardzo praktyczne są studia, bądź nie są. To jest indywidualna ocena, każde studia są inne, tego się trzymajmy. Natomiast właśnie tą praktykę bardzo często może dać nam jedno, drugie, trzecie szkolenie. Czy jest to alternatywa taka totalna dla edukacji takiej standardowej?
Chciałabym, żeby tak było. Chciałabym, żeby powstawały takie szkoły, takie bardziej organizacje, które pozwalałyby dać młodym ludziom taką właśnie alternatywę, że ja nie muszę iść na kierunkowe studia, które są od zawsze po prostu na piedestale i wszyscy je traktują z wielkim uznaniem i mają ogromny prestiż, bo nie zawsze ten prestiż idzie właśnie za takim prawdziwym wsparciem i potem nie przekłada się zawsze na ten rynek pracy. Chciałabym, żeby właśnie powstawały takie organizacje, które dawają taką kompleksową wiedzę, która później jest respektowana przez pracodawców. I to jest właśnie taka wiedza warsztatowa, praktyczna. Fajnie, jeżeli są takie kierunki w Polsce, to w ogóle genialnie i super. Natomiast ja jeszcze nie słyszałam, żeby były takie świadczone <laughs> usługi, nazwijmy to, edukacyjne, także tego bym sobie i Wam życzyła. Także to są takie moje wnioski. No. Szkolenia są potrzebne, bo świat się zmienia i musimy cały czas aktualizować wiedzę, dlatego że dojrzewamy i też weryfikujemy te licealne marzenia o super karierach. Tak jak mieliście okazję przeczytać o moich marzeniach na blogu. No i przede wszystkim dlatego, że no ciągle jednak się rozwijamy, tak? Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie w ogóle podstawową wartością jest rozwój i nie ma się co obrażać na hasła typu rozwój osobisty, bo rozwijamy się osobiście odkąd tylko po prostu się urodziliśmy. Z tym, że obecnie mentorzy i trenerzy rozwoju osobistego biorą za to pieniądze, natomiast mama i tata jakieś tam 20-30 lat temu robili to całkiem za free, więc fajnie, jeśli z tego skorzystaliśmy. Nie ma się co na to jakoś obrażać, ani tutaj buntować, że rozwój osobisty jest B i w ogóle, bo od zawsze się rozwijamy i tak właśnie jest skonstruowany ten świat. Tylko w tej chwili po prostu mamy większą wiedzę o technikach, możemy sobie pomóc, możemy pewne rzeczy zrobić szybciej, możemy się uczyć na czyichś błędach, możemy też czerpać i mentorów mieliśmy zawsze, nauczycieli, trenerów, zawsze w ten sposób jest skonstruowany w ogóle rozwój, wychowanie, dorastanie, dojrzewanie i wszystko. Także troszeczkę trzeba wyluzować z tym strasznym hejtem i obrażeniem się na coaching, rozwój osobisty, jakby to nie nazwać. Bo to jest fajna rzecz i warto z tego mądrze korzystać. No, także takie są moje wnioski po dzisiejszym szkoleniu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam na śmierć i dajcie znać, co o tym myślicie w ogóle. Może się nie zgadzacie, może się zgadzacie. Ja chętnie podyskutuję, także zapraszam do jakiejś wymiany myśli w komentarzach. Trzymajcie się, hej!